Dzisiaj porozmawiamy. To jest krótki filmik, bo tutaj porozmawiamy sobie na temat obserwowcy, bo nic nie wiem o nim w ogóle, jakie ma, jakich ma znajomych, więc to już na pierwszym filmiku widzieliśmy. No i co? Bierzemy jego profil. On cały czas jest online. Jak wchodzę do Robloxa, to zawsze widzę, że on jest online. Więc tutaj znowu to jest napisane. To, to, to jest w ogóle niefajne. Więc jest online nadal. trzy, trzy D zmienię, zmienię na trzy D jego skina. Okej, tak wygląda jego skin. On jest dziwny, ma e, tutaj ma taki kolor, tu, e, tutaj, e, tutaj ma taki kolor, tutaj ma inną rękę i w ogóle biały, tu też biały, tu czarny, tu też czarny, a tu jakieś, tu też jakieś. Mm. Więc no co? Kogo ma w znajomych? Ma, ma, ma tylko trzech znajomych, czyli obserwator, po, ma obserwatora podłoga zero jeden, ma mnie w znajomych i Polska, jaka po, i w ogóle obserwator to mogła się domyślić ktoś, ale Polska to co? To te dołączenia. To jest za chwila. A, dwuna, dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Chwilę, wejdziemy na YouTube'a, widzowie, sprawdzimy na moim kanale, y, kie, y, kiedy to było stworzone ten filmik. Y, ten, bo ja już nie pamiętam. To jest dokładnie ta data, którą, w której został stworzony ten filmik. Dobra. Mm, ciekawe jaką, e, jaką grę grał. Skoro, chwila, skoro poznał obserwatora podłoga zero jeden, to może grał w jego grę. Może. Mm.
Więc no. Słuchajcie, następny filmik to będzie taki, gdzie będziemy, widzowie, próbować się włamać. W sumie pewnie się włamie, ale, ale nie wiem, czy mi się uda. Chyba mało jest na, na to, co w, w ogóle powiedziałem, że mi się uda. Na to bardzo mała szansa, więc e, to już chyba koniec tego filmiku. Pa, pa.